No to przedstawiam Państwu Daelim Roadwin 125. Zarejestrowany, opłacony, tylko bez tablicy. Jak to wygląda? Z tego, co mi wiadomo, od ubezpieczyciela motocykl ma 10 kW mocy. Jak widać, benzyny nie ma. Znaczy, on tam ma, no spokojnie, bo to spalanie to jest tam u niego cząstkowe. Ciekawi mnie ta plama. Czy coś z niego pociekło? No, raczej w tym miejscu nie miałoby co. Chyba że nie wiem, jakiś płyn hamulcowy? Chociaż w sumie nie wiem, czy by cokolwiek ciekło, nie? No, ale stopki są. Chodzą ładnie. Ciach, ciach. Wydech brzmi w ten sposób. Jak widać, hamulce tarczowe przód tył. Silniczek. No i tak sobie maszynka pracuje, nie?
No to mi się